Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dulczasty, a to kolejny odcinek Papers, Please. Być może ostatni, bo to jest nasz 31 dzień gry, więc to jest chyba ostatni dzień, nie jestem pewien. Nie, więc nie zapewniam wszystkiego, ale to chyba może być koniec. A gazeta na dziś, czwartek, 23 grudnia 1982 roku i nic ciekawego w gazecie, więc idziemy do pracy. Idziemy do pracy i zobaczymy, czy to już dziś skończy się nasza przygoda w tej oto grze. A decision, okej. A tomorrow, okej. To chyba jeszcze nie ostatni. Dobrze, tu mamy kryminalistów. No ale Arstocki mamy po prostu brać. Paszporty. Wizytuję friendów. Few weeks. Czy few weeks się zalicza do miesiąca? No powiedzmy. Lao Lilian. Tu się zgadza. Lorndust w Obristanie. No jednak dawno nie grałem. 181. Bobet Hair. No powiedzmy, no. Tu się daty zgadzają. Czy jest Napolio? Jest. A czy data? Kurde. Czy się data zgadza? Zgadza się, no dobrze. Jeszcze się zgadza. Tu się zgadza. No to puszczamy panią. Glory to Arstotzka. Cause no trouble. No i lecimy. A, wyglądaliśmy już na dziadka, ale ty jesteś kryminalistą, panie. Nawet pana nie chcę sprawdzać do kicia z panem, panie. I have nothing to say, nothing. Just nothing. Taka chyba piosenka była, just nothing. To nothing, nothing. <laughs> Dobra, nie umiem śpiewać, nie będę kaleczył waszych uszu, bo zarazem mój głos również kaleczę. No dobrze, 14 dni. Iwan Ostrowski, bardzo ładnie. W Obristanie jest Mergerus, jest. Tutaj numer się zgadza, transit 2, 2, 1, hopie. Pan to coś przesadził.
No dobrze, no o 10 centymetrów? Coś mi tu nie pasuje. Fuck, pasują. To nie mam nic więcej do zarzutu. 89. Tu się zgadza, tu się zgadza. Czy jest Napolio? Jest. Iwan Ostrowski. Glory to Arstocka, panie. Nie sprawdziłem płci, ale chyba był mężczyzną. Tak był. A witamy kolejną. Widzę, że z kapturem, ale gdzie jest pani? Access permit. Ha, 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 o. Oj, smuteczek. Oj, smuteczek. Dzisiaj jakoś spokojnie przebiega ten dzień. Dziadziuś! Papers, please. No idea. Wow, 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 wow. Łoje, what? 40 nam dał, jesteśmy bogaci. A nie, to jest więcej chyba. What the fuck, a nie, ale jesteśmy bogaci. Schowamy sobie to. Tak. Schowamy, o Jezu, jakie bogaci. A się nie skupiłem po prostu na grze, co ona mi tam powiedziała. Visit couple weeks. Niech ci będzie 174 trochę. No powiedzmy, no niech ci będzie pan Panacko, Panacko Martinez. Proszę państwa, karty tu się zgadza, numer, daty się zgadzają, wavy hair się chyba zgadza. Nie jestem pewien, ale się zgadza. Polio się zgadza, numery się zgadzają, gościówka się zgadza, Martinez Panacko. Ej, bardzo dużo z Oblistanu ludzi przychodzi. Podejrzane. I to bardzo podejrzane. Już widzę, że jakiś Irokez, jakiś kozak tu idzie. Znowu Oblistan. Ha. Kurde. Coś tu jest nie tak. Coś mi tu nie pasuje. Andrew Class. 158, no kurde, powiedzmy, ten Irokez mnie trochę... Uuu, coś pan przewozi. Jak ja dawno nie użyłem skanera. Popatrzymy sobie w końcu na gości, choć szkoda, że to gościu. <laughs> O fuck. Nie, zdjęcie i... O, małego ma. Oj, zgadza się. Komuś się tu przez święta zgrubił. Trochę ten. <laughs> Za dużo pan zjadł święta. Prawdaż? Się przytyła 4 kilo. Panie no, jak to tak?
O Jezu, to wygląda jak jakiś ten Yeti. I znowu Obristan. Coś mi tu śmierdzi. O fuck. What the fuck? Co tu się dzieje? No ale ja chcę broń. Ni chuja, zabiliście mi trzech strażników, ale to ja zabiłem was. Uff, co tu się dzieje? Jak chcieli mnie dopaść. Oj, oj. Nie no, nie, na pewno nie uciekam. Będę walczył do końca. Idziemy spać. Skoro to ma być dłuższy odcinek. O! Hello Inspector! To już był koniec? Czyżby to był koniec? Ale się przestraszyłem go. A fajna muzyczka. Yeah! Dum dum. Wow, wow, wow. Dziękuję. Okej. No dobrze. Glory to Arstotzka. Mhm. Okej, rozumiem. Fajną muzyczką można się pobawić. Yeah, yeah. O, A, S, A, M, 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 M. Return post. Arstotzka. Ua. Oh yeah. Oh, oh, oh yeah. Yeah, yeah, yeah. 4 godziny, można by tak powiedzieć. 20 na 20. No także, co ja mogę wam więcej powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, mi się bardzo miło grało w tą grę. Zakończenie jak najbardziej pozytywne. Wiem, że w tej grze są więcej zakończeń, ale ja poszedłem swoją drogą, bardziej się trzymałem prawa. Może urzędnikiem nie zostanę, może na przejściu granicznym nie będę pracował, chociaż jakbym pracował, to już jestem trochę przeszkolony i mogę iść zawsze na pracę sprawdzać paszporty. A co ja mogę powiedzieć? Mi się grało świetnie, zachęcam was do tej gry. I co? I do zobaczenia w kolejnych seriach. Na razie. I muzyczka. Dum, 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 dum. Yeah. Łapy w górę. Oh yeah. Dobra. Na razie.